Czasami największym ciężarem w naszym życiu nie są same trudne wydarzenia, ale to, że stoimy w miejscu i nie potrafimy podjąć decyzji. Zapewne znasz to uczucie, kiedy wiesz, że coś w twoim życiu domaga się odwagi, albo wręcz woła o zmianę, a ty wciąż i wciąż czekasz. To czekanie, ono wydaje się bezpieczne i na pozór nim jest. Mówisz sobie, jeszcze nie teraz, jeszcze muszę przemyśleć, jeszcze nie jestem gotowy. <laughs> Tak naprawdę możemy tych wytłumaczeń mnożyć i mnożyć. Czasami nie podejmujemy decyzji, ponieważ czekamy na to, aż samo się to ułoży. A w rzeczywistości to właśnie brak decyzji boli najbardziej. Brak decyzji jest także decyzją. Warto o tym pamiętać. Decyzją, że pozostajesz tam, gdzie jesteś. Nawet jeśli to miejsce, w którym jesteś, już dawno przestało dawać ci szczęście, a być może nawet zadaje ból. I właśnie to wysysa z nas najwięcej energii. Codziennie budzisz się z tym samym pytaniem w głowie, a ono z czasem staje się coraz cięższe. Dlaczego tak bardzo boimy się podejmować decyzje? To jest ciekawe pytanie. Psychologia mówi jasno. Każda zmiana dla naszego umysłu to zagrożenie. Mówiłem już wiele razy, że nasz umysł bazuje tylko na tym, co zna. To, co nowe, z automatu jest zagrożeniem. Mózg chce stabilizacji, chce bezpieczeństwa, chce kontroli. Dlatego, gdy stajemy przed wyborem, w głowie pojawia się masa czarnych scenariuszy. A co jeśli się nie uda? A co jeśli wszystko stracę? A co jeśli nie poradzę sobie? To chyba najczęstszy. Twój umysł zachowuje się jak nadopiekuńczy strażnik, który zamiast cię wspierać, trzyma cię tylko i wyłącznie w klatce. W relacjach dochodzi do tego jeszcze inny lęk, że decyzją zranisz kogoś bliskiego, że ktoś cię odrzuci, że przestanie cię akceptować. I wtedy, choć twoje serce pragnie czegoś innego, wybierasz pozostanie w miejscu tylko dlatego, żeby zadowolić innych.
Ale czyim życiem wtedy naprawdę żyjesz? Bo na pewno nie swoim. Z duchowego zaś punktu widzenia lęk przed decyzją wynika z braku zaufania do siebie i do życia. W Theta Healing, o którym bardzo często tu mówię, widzę to bardzo często. Ludzie noszą w sobie podświadome przekonania. Nie potrafię wybierać dobrze, albo szczęście nie jest dla mnie, albo lepiej nie ryzykować, bo i tak się nie uda. To dodatkowo jeszcze wychodzi takie założenie. I tak się nie uda, więc nie. I wytłumaczenie zarazem. To są programy, które nas zatrzymują. Zatrzymują nas w miejscu. I dopóki je nosimy, każda decyzja, przed jaką będziemy stawać, będzie wydawać się niebezpieczną. Kroniki Akaszy zaś mówią, że każda dusza przyszła na ziemię z konkretnymi lekcjami do przeżycia. Decyzje, które w pewien sposób stoją przed nami, to nie jest przypadek. To zaproszenie do tego, by wzrastać. Lęk w tym kontekście absolutnie nie jest wrogiem, ale sygnałem. Tu właśnie kryje się twoja lekcja, w tym miejscu. Paradoksalnie, <laughs> im bardziej coś przeraża, tym częściej właśnie tam czeka twój największy dar, opakowany w lęk. Z mojego doświadczenia wiem, że najczęściej nie boimy się samej decyzji, ale tego, że odsłoni ona prawdę o nas samych. Bo kiedy wybierasz, nie możesz udawać, że nie wiesz. Stajesz twarzą w twarz przed sobą samym. I to bywa trudne. A jednak właśnie wtedy, w tym momencie odzyskujesz wolność i odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem. Decyzja zgodna ze swoim sercem i zgodna z duszą rozpoznawalna jest po tym, że przynosi ciszę. Nie zawsze radość, nie zawsze ekscytację. Czasem wręcz smutek, pożegnanie, jeśli coś zostawiasz za sobą. Ale w środku pojawia się spokój. To uczucie, że wreszcie zaczynasz żyć w zgodzie ze sobą. Psychologia nazywa to kongruencją, a duchowość harmonią duszy.
Ciało daje również jasne sygnały. Kiedy wybierasz dobrze, oddech staje się głębszy, spokojniejszy, ramiona się rozluźniają, serce bije spokojniej. Kiedy zaś wybierasz niezgodnie ze sobą, ciało napina się, żołądek się ściska, a na piersi czujesz niesamowity ciężar. A ciało, ono nigdy nas nie kłamie. Jak zatem przygotować się do podjęcia decyzji? Nie przez czekanie, nie przez strach, bo on zawsze będzie w pewien sposób obecny. Przygotowanie oznacza stworzenie w sobie przestrzeni, by usłyszeć serce. Pomaga medytacja, pomaga głęboki oddech, nie wiem, może spacer w naturze, chwila ciszy, bez telefonu, bez tych wszystkich opinii innych, tych wszystkich doradców wkoło. W Theta Healing wchodzimy w stan, w którym podświadomość otwiera się na głos duszy. W kronikach pytamy, która droga wspiera nas najbardziej, wspiera nasz rozwój. Odpowiedzi nie zawsze są słowami. <laughs> Czasem to tylko poczucie lekkości, kiedy myślisz o jakiejś jednej opcji. I pamiętaj, nie ma idealnych decyzji. Nie oszukuj się. Gotowość nie oznacza, że wszystko będzie jasne i wszystko będzie proste. Nikt ci nie da takiej gwarancji. Gotowość to moment, w którym mimo lęku czujesz w środku taki głos. To jest właściwe, to jest dobre, to jest dla mnie. I skąd wiesz, że to właściwa decyzja? Ano po trzech znakach. Przede wszystkim wewnętrzna cisza. Drugie, poczucie ulgi. I trzecie, doświadczenie sensu. To nie znaczy, że życie stanie się nagle łatwe. Nie. Ale będziesz wiedział, że idziesz swoją drogą, a nie cudzą. Dlatego warto decydować zamiast czekać, bo czekanie, <laughs> ono naprawdę zabiera najwięcej energii. To jak życie w progu, kiedy drzwi są otwarte, a ty wciąż stoisz i nie robisz żadnego kroku. Każdy dzień w zawieszeniu to dzień, w którym rezygnujesz z siebie.
Decyzja daje ruch, a ruch to jest właśnie życie. Nawet jeśli droga okaże się trudna, to i tak w efekcie przyniesie ci coś bezcennego, niesamowite doświadczenie, rozwój, nową perspektywę. Największym błędem nie jest zła decyzja, ale brak decyzji. I powiem ci jedno, życie nagradza tych, którzy wybierają. Dlatego, jeżeli stoisz przed wyborem, nie czekaj na idealny moment. On nigdy nie nadejdzie. Zaufaj swojemu sercu. Zauważ, co mówi twoje ciało. Posłuchaj duszy. Każda decyzja jest zaproszeniem do wolności. Do tego, byś wreszcie żył naprawdę, nie wczoraj, nie jutro, ale dziś. Najtrudniejsze decyzje są bramą do prawdziwej wolności.